Otwórzmy Słowo Boże na liście do Efezjan, piąty rozdział od dwudziestego piątego do dwudziestego ósmego. Mężowie, kochajcie swoje żony, jak i Chrystus ukochał zgromadzenie i wydał za nie samego siebie, aby je uświęcić, oczyściwszy kąpielą wodną w słowie, aby sam sobie ustawić zgromadzenie chwalebne, nie mające plamy ani zmarszczki, ani żadnej z tych rzeczy, ale żeby było święte i nieskalane. Tak też mężowie powinni kochać swe żony jak własne ciała. Kto kocha swoją żonę, kocha samego siebie. Dzisiejsi mężczyźni zmagają się z wieloma problemami, chociażby z brakiem czasu. Bardzo angażują się w swoje kwestie zawodowe, swoje sprawy zawodowe, w rozwój i nie mają czasu dla rodziny, co jest tego efektem. Dlatego też dzisiejsze rodziny mają pod tym względem wiele problemów. Wiele problemów, jeśli chodzi o komunikowanie się między członkami, bo skoro jeśli mąż nie ma czasu dla żony, to jak on może z nią budować zdrową relację? No po prostu nie może. Tak samo jest z dziećmi. Jeśli nie poświęca im czasu, no niestety dzieci nie będą miały zdrowej relacji z ojcem. Więc jest to dzisiejszy, w dzisiejszych czasach duży problem, że jest ten brak czasu, a nawet jeśli go czasem jest trochę, to wykorzystywany jest na jakieś próżne rzeczy jak social media, bądź też jakieś hobby, które tak naprawdę nie wnosi żadnej wartości dla rodziny. Kolejnym problemem właśnie przywództwo, leadership. Brak tego przywództwa w rodzinie. Mężczyzna powinien tak naprawdę podejmować jakąś decyzję, bądź też prowadzić rodzinę w pewnym kierunku. Nie tylko tutaj, jeśli chodzi o kwestie finansowe, ale też jakieś wybory, czy to jakieś wakacje, nie jakieś rzeczy materialne, ale te przede wszystkim sprawy duchowe. To jest wielki problem, brak tego leadership dzisiaj. Mężczyźni czasem przekazują ten, ten leadership rodzinny do, dla żony, co jest właśnie też jest dużym problemem, dużym błędem, bo kobieta to nie jest jej rola, żeby była przewodnikiem rodziny. Przewodnikiem rodziny powinien być mężczyzna. I po-, mężczyzna powinien kochać swoją żonę jak własne ciało. Jeśli pielęgnujesz swoje ciało, odżywiasz je codziennie, myjesz, dlaczego na przykład nie dbasz o relację ze swoją żoną? Tak samo jak dbasz o swoje ciało codziennie, powinniśmy codziennie dbać o swoje żony. Pozdrawiam wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.